Hej wszystkim, mam na imię Martyna, a to jest mój kanał na YouTube. Kanał, który chciałabym, żeby był poświęcony zakupom na AliExpress, rzeczom z AliExpress. Z innych stron jakoś rzadko zdarza mi się coś zamawiać, jednak AliExpress przeważa. Długo się dość zastanawiałam nad tym, czy chcę się z Wami dzielić tutaj swoimi zakupami, ale chęć sprawdzenia siebie i poszukania czegoś nowego po prostu przeważyła. Także jestem tutaj, mam nadzieję, że Wam się to spodoba i po prostu e, zostaniecie ze mną na dłużej. E, Także zaczynamy po prostu, bo już nie mogę się doczekać, żeby rozpakować te rzeczy. Czekają na mnie już od paru dni, a to jest e, po prostu dość trudne. Ci, co zamawiają, to wiedzą, że jak ktoś przychodzi, no to ma się ochotę sprawdzić po prostu, co do, do nas, za, za co zapłaciliśmy, co do nas dotarło. A no leżą sobie tutaj te paczki i czekają. Także no myślę, że powinniśmy po prostu zacząć. Także wezmę tutaj tą pierwszą paczkę. Z tego, co przeczytałam na, w, w opisie tutaj na tym, na kopercie, jest to case na telefon. Zamówiłam kilka, także nie wiem, który do mnie przyszedł. Ale widzę, że dotarł do mnie case dla mamy na telefon. Także jest, jak widać, ładnie zapakowany w taką torebkę strunową. Także sprawdźmy. Aha, nie, nie musiałam tam tego odrywać. Wystarczyło tak po prostu otworzyć. E, tak, jest to taki case, już Wam pokazuję. Wyjmuję z tej folii szeleszczącej. E, z taką e, rączką, którą można sobie rozsunąć i wsadzić tutaj rękę. E, można też tutaj przyczepić kółko. Dobrze, że można je odczepić, bo zastanawiałam się w aukcji. Te kółko w zasadzie to trochę tak zależy, co komu się podoba. No, ja się cieszę, że można je sobie odczepić i po prostu chodzić z tym w ten sposób. Generalnie moim zdaniem wygląda to całkiem nieźle. Później zobaczę, jak to wyszło tutaj przy, na filmie. Jakby co, to po prostu gdzieś tam postaram się wkleić zdjęcia tego, tego case'a. Tu są przyciski. Można to sobie w ten sposób regulować, wkładać rękę także i chować. Jest fajnie wykonany, jest silikonowy przede wszystkim, to też jest duży plus. Te plastikowe jednak się y, słabo, słabo trzymają, szybko się dosyć łamią, także nie, nie polecam. Miałam raz czy dwa i po prostu zawsze staram się zwrócić uwagę, czy ten case jest y, silikonowy czy plastikowy. Także moim zdaniem jest fajny, fajnie wykonany. Kosztował y, trzy euro siedemnaście centów razem z wysyłką. Mówię w euro, ponieważ mieszkam w Niemczech, także wszystkie ceny są zawsze podawane w euro. Okej, mi się podoba. Idziemy dalej. Tutaj mam taką grubszą paczkę. Jest tutaj napisane, że jest to zegarek. Zaraz się okaże, który, <laughs> jak zawsze. Yy, ponieważ, jak wiadomo, zamawiam czasami kilka rzeczy z danej e, klasy. <laughs> Także to jest zegarek dla mojego chłopaka. Miałam nadzieję, że przyszedł mój Mi Band, na który też czekam. E, no ale to jest zegarek dla mojego chłopaka. Jest zapakowany w folię. Widzę już, że bransoletka jest dosyć sztywna. No i tak, yy, chociaż powiem Wam szczerze, że tak jak się yy, przyjrzymy tutaj, to nie wygląda aż tak strasznie tandetnie. Z drugiej strony wygląda trochę gorzej. Jest taka gruba, dość yy, sztywna, ale generalnie tarcza wygląda fajnie. Jest prosta. Oj, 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 o tak. Jest taka prosta, elegancka, bez żadnych dodatkowych wskazówek. E, także dosyć spora. Już może na tej ręce pokażę, będzie lepiej widać. E, w ten sposób. Tak. Ale moim zdaniem wygląda fajnie, a dlatego się tak cieszę, ponieważ ten zegarek kosztował chyba dwa sześćdziesiąt euro. Także no to jest cena dziesięć złotych za zegarek, a wygląda naprawdę spoko. Jeszcze się tutaj przypatrzę, no nie jest wodoodporny, nie ma e, anty, jak to się nazywa, tego szkła, które się nie drapie. No także to jest zegarek jednorazowy, ale ogólnie wygląda moim zdaniem całkiem fajnie, sympatycznie. Także zegarek, nie, nie spodziewałam się naprawdę po nim zbyt wiele. Kosztował dokładnie dwa sześćdziesiąt trzy. Także naprawdę jestem w szoku i całkiem, całkiem sympatyczny zakup. Przejdźmy może teraz do następnej paczuszki, która jest lekka, aczkolwiek duża. Może to usunąć, żeby nie było widać adresu. Yy, tak. Także rozpakujmy tą paczuszkę. I to są gąbeczki. Rozpakujmy sobie każdą po kolei. Są to gąbeczki do demakijażu, które zobaczyłam na jednej z grup AliExpress na Facebooku.
Podobno tymi gąbeczkami można zmywać bez używania wody. Yy, przepraszam, <laughs> płynów do demakijażu czy, yy, czy różnych żeli i tak dalej. Po prostu namaczamy je wodą i sobie zmywamy i podobno, podobno działają. Także sama chciałam się przekonać. Zamówiłam jedną brązową. Jest bardzo mięciutka, super mięciutka, naprawdę jest. Yy, no aż się chce ją przyłożyć po prostu do twarzy i, i spróbować. Jest dwustronna. Jest super miękka, naprawdę, obiecuję. Zobaczmy teraz czarną, bo ma zupełnie inny kształt. Jest większa. I widzę, że ten puszek jest inny. No czarna mi się troszeczkę inaczej podoba. To jest w porównaniu z tą brązową. Obie mają zaczepy, że mo- nie, przepraszam, to jest tylko metka. Ale można użyć na przykład do wieszania, żeby sobie ją gdzieś podwiesić właśnie na tym. Jeżeli chodzi o kształt, to są takie. No ta czarna ma zupełnie inny materiał. Nie jest taka super miękka jak ta brązowa. Ta brązowa jednak jest taka, ten włos ma jakby dłuższy i bardziej mi odpowiada. Aczkolwiek może zobaczymy przy używaniu po prostu. I mam jeszcze białą. Numery y, tych gąbek podam Wam w opisie, ponieważ nie, nie, nie pamiętam. Podam Wam razem przy linkach. No biała jest tak samo jak czarna, to jest mniej więcej ten sam materiał. Najbardziej mi się podoba, zresztą one są takiego samego, takiej samej wielkości. Najbardziej mi po prostu odpowiada ta, ta brązowa. Jest najbardziej miękka, najbardziej ma taki przyjemny kształt. Moim zdaniem pewnie będę tylko, <laughs> znając siebie, to korzystać właśnie z tej brązowej. Może po prostu komuś, mamie albo siostrze, yy, którąś sprezentuję, bo po co mi dwie takie same. Myślałam, że może po prostu się czymś różnią, ale najwidoczniej nie. Także po prostu tylko kolorystycznie, yy, tylko kolor i kształt, a w zasadzie one są yy, tak samo, te biała i czarna są tak samo miękkie, ta brązowa jest jakby taka najprzyjemniejsza i najbardziej mi przypadła do gustu. Przejdźmy dalej, ponieważ mam tutaj jeszcze taką dużą paczkę. Tak, całkiem sporą, ciężką, bardzo solidnie zapakowaną. Ja wiem, co tam jest. To jest prezent na święta, także bardzo się cieszę, że dotarł. Zamawiałam e, to na jedenastego listopada, także e, wyszło mi z jakimiś kuponami. Ogólnie to kosztowało, już Wam mówię, czternaście pięćdziesiąt dziewięć euro, ale z jakimiś kuponami to wyszło pewnie o wiele, wiele taniej. O!
Już wiem. A, i mało tego, przyszło do mnie pocztą, ale z potwierdzeniem odbioru, także to też się liczy. Jest to jednak droższa wysyłka. Także dotarło do mnie do, dotarło do mnie pod drzwi, bez problemu. Jest to tak zapakowane. Bardzo porządnie, tylko w tym nie i w folii bąbelkowej. Nie było tutaj nic innego. Folia bąbelkowa i to wszystko. Myślałam, szczerze mówiąc, że to jest w styropianie. No ale nie będę tutaj za bardzo się rozgrzebywać w tym, ponieważ, tak jak mówiłam, jest to prezent. A coś mi to nie chce się otworzyć. Ej, przyszło połamane. Tutaj jest nadłamane, nie wiem, czy to będzie widać. Mm. Bo to jeszcze ma zapięcia z boku, dlatego nie mogłam tego rozpiąć, no ale mimo wszystko jest trochę odłamane. No to nie jest duży problem, no ale jak prezent, no to wiadomo, że chciałoby się, żeby było idealne. No a nie jest. Boże, ile tych kabli tutaj. No i to jest tak. To jest latarka czołowa. To jest latarka czołowa. Zaraz to będziemy po kolei rozpracowywać. Roki, cichutko. Nie denerwuj pańci. Dobra, a ten kabel to tu musi być? Nie, czy on się tak zaplątał? Dobra, ten kabel wychodzi. Tak, to idzie tak. O, o, jest. O, odginamy. To jest taka latarka czołowa. Ma jakąś większą głowę, bo mi się trochę zsuwa. Ale dość jest naprawdę spora, bo czuję, jak mi tutaj odstaje. Okej. Tak. Hmm. Opinię miała bardzo dobre. Tutaj są akumulatorki do ładowania. Jest wtyczka, można sobie naładować. Jest do tego też kabelek. Taki tutaj w zestawie. Jest kabelek do, yy, przepraszam, jest kabelek U S B, jest gniazdo samochodowe, do gniazda samochodowego i jest do zwykłego prądu. Także moim zdaniem super. Tutaj jest wszystko regulowane na tych gumach. W ogóle te gumy też są fajnie pomalowane. Nie, nie jest to jakiś zwykły czarna, z-, zwykła czarna yy, taśma, tylko po prostu no, yy, dość fajnie to wygląda. Z każdej strony można sobie poregulować. Tutaj te ledy też można, yy, te, te tutaj żarówki też można w jakiś sposób, a tutaj jest z góry przełącznik, także można sobie przełączać, czy mają świecić wszystkie cztery, czy wszystkie pięć, czy tylko ta jedna, z tego co pamiętam. Także to się jeszcze dokręca, czy to tak się kręci w kółko? Hmm. No, kręci się w kółko, także to... Aha.
Bo to można sobie jeszcze wyciągnąć dodatkowo. Okej. Tego nie wiedziałam. Hmm. A tych małych już nie. Ale one wszystkie się kręcą. Nie, ta była niedokręcona. Okej. To też się reguluje. Tak. Można sobie w dół później świecić. Do góry. Z tego co widziałam, to to ma bardzo duży zasięg. I naprawdę opinię miała super. Także mam nadzieję, że osoba, która to dostanie, będzie zadowolona. Jeszcze staram się tutaj... O! Tak, są akumulatorki. Wow! I to jeszcze zafoliowane. Nie wiem, czy to będzie widać, ale są zafoliowane. No super! Nie no, myślę, że w takiej cenie za niecałe piętnaście euro, gdzie wiem, że takie z-, zwykłe yy, latarki naprawdę potrafią kosztować, a ta jest naprawdę elegancka. Bardzo mi się podoba. I ładną ma kolorystykę. Były jeszcze do wyboru złote, czerwone i chyba niebieskie. Także no naprawdę polecam. No i dodatkowo jeszcze właśnie te pudełko, za które trzeba było dodatkowo chyba dopłacić euro pięćdziesiąt albo dwa, nie pamiętam, ale myślę, że y, po prostu to jest wygodniejsze, tak? Można mieć wszystko po prostu razem, a już y, i tak jak na prezent, to i tak nie jest drogo. Także po prostu y, te dwa euro no nie wypadało y, nie dołożyć. Y, no i teraz przejdźmy do ostatniej paczki. Y, co tutaj jest? Zawsze otwieram rękoma, nie, jakoś nie lubię tymi nożyczkami, ale pomyślałam, że do filmu to raczej nie wypada tak się tutaj rwać i prężyć. No ale jest. Uuu! Uuu! Mm. Okej. To miało być chyba większe, bo dali mi rozmiar S M, a miało być większe. To jest produkt, na który już... To jest produkt, który zamówiłam już wcześniej, który mnie wiele nauczył, że nie wolno na Ali zakładać ponownie sporu i żeby przypadkiem w życiu nie kliknąć zakończ spór, kiedy jeszcze nie jest zakończony. Nie wiem, co, czemu to zrobiłam, nie wiem, czemu to wcisnęłam, nie pamiętam, jak się ten przycisk nazywał, ale po prostu go wcisnęłam i przypadkiem zakończyłam spór, gdzie wcale nie miałam tego w zamiarze. No i niestety nie można było ponownie założyć sporu, także zostałam bez, bez tego, bez tego stanika takiego, yy, bez samych miseczek, o tak. To jest taki stanik, który się przykleja yy, i po prostu można sobie chodzić w bluzce bez pleców, yy, z odkrytymi plecami, <laughs> nie, że okej, to się wytnie może. Yy, w każdym razie yy, nie kończcie sporu, póki nie otrzymacie pieniędzy albo towaru. Yy, także Rozpakuję. Zamówiłam po prostu drugie u innego sprzedawcy, doszło w miarę szybko, chyba właśnie miesiąc. No tak, bo zamawiałam to na jedenastego listopada, tak mi się kojarzy. Okej, widzę, że ta jest taka, nie wiem, czy to będzie widać, ale jest taka tutaj zmiętolona. Ta jest normalna, cała taka równa, a ta jest taka pognieciona i to już mi się nie podoba, ale może się wyprostuje. Generalnie one są jeszcze właśnie zaklejone tutaj taśmą dodatkowo, że, bo oczywiście, o Jezu, jak to się <laughs> lepi. O Jezu, nie jestem w stanie tego odkleić, bo mi się do... Patrzcie. Nie wiem, czy to widać. O. Tak. Okej. To może się trzymać. Nie wiem, czy to widać. Mam nadzieję, że tak. Może jeszcze raz bliżej. O, aż mi normalnie opuszki mi wyrywa. Ej, ale mocny silikon, tylko że jeżeli to jest ten większy rozmiar, no to sorry, ale to jest po prostu, to, to nie ma żadnej wypukłości. To jest po prostu płaskie. No, ja nie jestem jakoś super tutaj yy, duża, no ale mimo wszystko to jest yy, bardzo płaskie, więc nie wiem. Nie wiem. Myślałam, że to będzie po prostu, no tak bardziej dopasowane. A to jest po prostu takie malusie. Także dziwna sytuacja. Zmierzę i dam znać. I dam znać jeszcze, czy to właśnie ten rozmiar, który ja zamówiłam, czy po prostu przypadkiem mi wysłali ten mniejszy, bo są tylko dwa do wyboru. I no brałam ten większy, no bo jednak tam, tam była różnica chyba... A, tam była średnica chyba osiem centymetrów i dziesięć centymetrów, no więc wzięłam tą większy, większą, żeby się też czuć bardziej komfortowo. No, na mój rozum tak mi się po prostu wydawało, że tak będzie lepiej. No ale przyszło takie coś. Może to tak powinno być? Nie wiem. Dam znać. Napiszę razem w opisie, jak, jak już przymierzę i będę wiedziała, czy to, czy to się da, czy to się nie da. Ogólnie to te właśnie takie zajączki, czy króliczki, nie wiem jak to się nazywa, chyba rabbit bra. Widziałam na tutaj, wyskakiwały mi reklamy tutaj na, po prostu na Facebooku, na niemieckich stronach, to Boże, nie pamiętam, czy to dwadzieścia euro kosztowało, czy piętnaście? Jakaś taka cena w ogóle nie, niebotyczna, a tutaj to kosztowało dwa pięćdziesiąt trzy euro razem z wysyłką, także no bez porównania. Plus te moje stracone dwa pięćdziesiąt, no to wyszło mi piątaka, no ale przez własną głupotę. Yy, także nie polecam zamykać sporu, jeszcze raz mówię, jak macie już założony, to trzymajcie, aż dostaniecie zwrot pieniędzy. Także szybko poszło, to by było na tyle. Ja jestem w połowie usatysfakcjonowana, ponieważ inne paczki na mnie czekają na drugi film. Po prostu rozbijam to na dwa, albo nawet rozbiję to na trzy. Yy, no bo jednak yy, To i tak będzie długo trwało, ale postaram się powycinać to, co nie powinno być. E, chciałabym Wam serdecznie podziękować za to, że byliście dzisiaj tutaj ze mną. Em, Jeżeli Wam się ten filmik podobał, to bardzo proszę o kciuka w górę, e, no i oczywiście o subskrypcję. I chciałabym Wam życzyć miłego dnia. To tyle. Cześć, do następnego razu, pa!